Myślenie o strukturach oraz marksiści i programiści obiektowi. Mam nadzieję, że nie pojechałem za daleko z tym dowcipem. A w dzisiejszym odcinku ściągawka do HTML-a, programiści wypalenie i kubek różności. Zaczynamy! Dzisiaj jest wtorek, siabadabada, a ja dalej nie nagrałem retro. Trarararala. W sensie, mam już gotowy skrypt i wydaje mi się, że to jest najlepsza wersja, jaką będę w stanie zrobić, więc będziemy nagrywać, ale jeszcze nie się do tego nagrywania. No i nie mam nic więcej do powiedzenia. Czas zaczynać. Jeśli chodzi o artykuł techniczny, to wejdziemy sobie w takie bardzo podstawowe rzeczy, bo no, dawno nie gadaliśmy o podstawach na frontendzie. Znalazłem bardzo fajną ściągę do właśnie HTML-a. Jest to naprawdę taka kompletnie podstawowa ściąga, którą przyznam się szczerze, większość z was nie będzie potrzebowała, bo no, bardzo mało z tych rzeczy już się używa wprost. Ale jednak warto sobie od czasu do czasu zerknąć, zwłaszcza jeśli jesteście bardzo nowi i testerami, czy chcecie zaglądać do doma, to warto sobie poczytać, żeby zobaczyć, co w tym domie się dzieje, żeby zrozumieć, co to jest. Więc z tej perspektywy stwierdziłem, że warto od czasu do czasu wrócić na takie pełne, podstawowe rzeczy i dlatego to się dużo pojawiło. Naprawdę nie ma nic specjalnego do powiedzenia na tym artykule, poza tym, że forma, w jakiej jest przedstawiony, bardziej mi się podoba to, niż jak to jest zrobione w W3C, dlatego tutaj trafiło. Idąc dalej, naszym drugim artykułem jest podsumowanie raportu zrobionego przez Just Geek. 83% programistów cierpi na wypalenie zawodowe. Oczywiście zrobili z pytaniem dlaczego. Na to pytanie nie odpowiedzieli w artykule, bo tak naprawdę artykuł to jest takie trochę coś, co ja robię. To jest podsumowanie innego artykułu. Jest to wynik podsumowania badania, ale dlaczego omawiamy ten artykuł, a nie badania? Bo moim zdaniem wyciągnęli kwintesencję wszystkiego, co było w tym badaniu. Poruszyli po pierwsze kwestię, że próbka była bardzo mała. Próbka była 258 programistów i tak naprawdę nie jest to próbka, która oddaje bardzo dobrze branżę. Nawet z perspektywy, jakby to było badanie robione tylko na Polsce, a z tego co wiem, to było robione w Ameryce, to ta próbka jest mała. Nie pamiętam już w tej chwili, jak się do końca liczy te próbki, ale to już mi wygląda jak trochę manipulacja wartością P, żeby spełnić wymogi badań, więc nie jestem specjalnie przekonany do tego. Pokazuje to pełen trend, ale no właśnie viewer discretion be advised. Co się bardzo pojawia, to też fajnie zaznaczyła autorka, to jest, że twórcy oprogramowania odgrywali kluczową rolę podczas pandemii, że jednak mimo, że oryginalnie, jak się zaczęła pandemia, bardzo ostro było cięte role w IT, bardzo dużo firm wstrzymało swoje projekty i tak dalej, to bardzo wiele firm się szybko skapnęło, że muszą wejść jak najszybciej w digitalizację i po prostu prace wzmożyły w wielkim tempie. Do tego stopnia, że no jakby nie patrzeć, serwisy Azure'ów, nie Azure'ów były strasznie przeciążone i był problem z dostaniem się do agentów, żeby zacząć swoje rzeczy robić, bo aż tak bardzo praca rwała. Podobnie jest tutaj, mam odczucie, że mimo, że na początku właśnie to było, to jednak naprawdę to wszystko się działo. Tak samo same wyniki, dlaczego te osoby są wypalone, jest na samym górze jest nadmierne obciążenie pracą. Niestety to jest bardzo częste u nas, mamy bardzo słabych menadżerów, którzy bardzo słabo zarządzają pracą i po prostu później no, szeregowy pracownik cierpi. No. To tak samo pokazuje nas następny element, nieefektywne procesy i niejasne cele. Jakby nie patrzeć, cała trójka bardzo dużo mi mówi o tym, że mamy w IT i nie tylko w Polsce problem z managementem. Problem z ludźmi, którzy muszą wyznaczać cele, muszą wytworzyć procesy i zarządzać pracą ludzką. Sam to regularnie widzę. Sam jako konsultant widzę, jak bardzo testowanie jest często w plecy przez właśnie nieefektywne procesy. Jako tak naprawdę ja między innymi po to zastanawiam się, żeby zrobić jakieś certyfikaty z Agile'a, po to, żeby po prostu tak naprawdę mieć trochę większą podkładkę, jak próbuję ludzi przekonać, że tak naprawdę, żeby naprawić testowanie, muszą zmienić procesy. No ale to idzie gdzieś dalej. Więc artykuł bardzo podstawowy, ale moim zdaniem wyciągnął bardzo kwintesencję z tego badania. Przeczytałem to badanie i nic więcej niż to, co ten artykuł też wskazał, bym sam nie wybrał. Dlatego zostało tutaj. Natomiast jeśli chodzi o kubek różności, dawno nie mieliśmy słówek. Więc porozmawiamy sobie o DnD, czyli Dungeons and Dragons. Dobra, jak ten suchar skończyłem. DnD to tak naprawdę w wypadku IT stoi od Do Not Disturb. Jeśli widzicie, że ktoś ma ustawiony status DND na Messengerze, na czymkolwiek, to znaczy, że naprawdę nie chce, żeby mu przeszkadzać. To znaczy, że ma albo bardzo ważną pracę do zrobienia, albo jest bardzo do tyłu i tak naprawdę Zastanówcie się dwa razy, czy to, co do niego piszecie, jest naprawdę konieczne. Plus wiele narzędzi, na przykład Teamsy, zablokują mu wysyłanie powiadomień. W sensie możecie do niego napisać, ale on nie dostanie powiadomienia, że do niego napisałeś. Na przykład chyba Teamsy w obecnej wersji napiszą ci komunikat, czy na pewno chcesz pisać do tej osoby. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że Slack, na przykład jak zintegrowałem go z kalendarzem Google, to w momencie, kiedy był DND, przestał mi wyświetlać powiadomienia o spotkaniach, ale może to był jakiś inny bug. Ogólnie DND jest narzędziem, które powinniście używać rzadko. To nie jest sytuacja taka, że na przykład teraz wchodzicie w flow pracy i ustawiacie sobie DND. DND powinno być używane w sytuacji, kurde, mamy release zaraz krytyczny i muszę te tematy dokończyć. Albo kurde, naprawdę zaczyna się palić i muszę ten temat zacząć. Mam zaraz deadline. Więc bądźcie z tym ostrożni, ale też bardzo respektujcie, gdy ktoś to ustawia. To jest naprawdę istotna rzecz. No i na tym będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia jutro.